Eluwa widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i w tym odcinku Spider-Mani. Tutaj zwykły Peter Parker i no rzeczy Spider-Man, po prostu taki taki zwykły Spider-Man tutaj symbiont. Dzisiaj idziemy do misji dodatkowej, która wygląda w ten sposób i jest to jaszczur, dlatego też wziąłem Spider-Manów, więc lecimy! I Deadpool.
Hi, I'm Deadpool, and I want a pony.
Aha.
A rare day off for Spider-Man and Boulder Boy finds them kicking back in the park.
Dobra.
Oh, I spoke too soon, as danger follows this guy like a bad smell. And what better place to find a bad smell than a zoo's reptile house?
No dobra. No to idziemy do jaszczurki. Oho, jest doktor Curt Connors. I teraz to już nie będzie tylko nasz zwykły Curt Connors, tylko oczywiście Lizard. Oczywiście wiadomo, my tą...
Well, well, Mr.
O.
Big Shot, looks like you've collected enough Lego studs to earn true believer status.
<laughs> No i już wszystkie monety zebrane.
I don't know who keeps leaving them everywhere.
Tak to właśnie już wygląda w swobodnych misjach i tak dalej.
I will have my specimen!
Jak się ma mnożniki, a nasz... O, jaszczur właśnie. Już jest jaszczurem, można powiedzieć. Bo wcześniej to był tylko Curt Connors. No dobra. Musimy dzisiaj go powstrzymać. Ten, co z aligatorami będzie nam tu pływał.
Where's he slithered off to?
No wiadomo, w sensie, że... Chciałem powiedzieć, że wiadomo, że będziemy tą misję jeszcze dzisiaj przechodzić na 100% od razu po tym, co teraz będziemy robić, więc będzie git. A co to jest? Nie wiem.
My specimen?
Chyba drabina, ale dobra.
What is it?
Nieważne. Tutaj co mamy? O! Coś tu nam spadło, ale dobra. Co tutaj mamy? Co to jest? Będziemy wodę brali spod... No po prostu z tego... Nie wiem, co to w sumie, jakiś basen normalnie. <laughs> Dobra, teraz nam będzie uciekał. A, ona nas czeka teraz. A, my będziemy się z nim bić. Dobrze, że stwora wziąłem, bo Big Figi raczej się będą ze sobą bić. Raczej Spider-Manem byśmy go tutaj nie zabili. Dobra, chodź tu, jaszczur. Dobra, dostał. Jest Curt Connors. A to chyba jeszcze nie koniec, co jego? No.
My serum must be perfected.
No nie. Już się nie zamieniaj w niego. No nie. Znowu się zamienił. I teraz nam jeszcze uciekł. Dobra. Ogarnijmy tutaj tą drabinę dla tego stwora może, żeby się dostał, bo nie wiem, czy się dostanie.
I idziemy po doktora Connorsa.
Spidey. Be a good lizard and hibernate or something.
Dobra, udało się. Teraz takie coś tutaj zrobimy. To będzie stwora. I otwieramy. Aha, to. Dobra. I co teraz z nim? Chodź tu, no. Bijemy się. Proszę bardzo. I co, znowu nam uciekniesz? Dokończyć serum?
Lizards eat bugs, you know, Spider-Man.
No to dalej, bij się z nami. A nie uciekasz. Ja nie wiem, on se poszedł, my se stoimy w miejscu. <laughs> To mnie zawsze bawi w tych grach, ale dobra. Zobaczmy.
Spider sense again. What is it?
Gdzie on jest? O, tam jest Stanley. Ale chyba nic nie ogarniałem, bo to coś dla Wolverina jest. Dobra. Widać już tego Connorsa tam. No znowu.
Doc, wait! Man, just give up already.
Dobra, chodź tu. Dostaniesz. No i tyle.
See if you can regenerate this. Well, that just about wraps this story up.
<laughs>
<laughs> Again! Did you see what I did there? <laughs> Because he's wrapping him. <laughs> Forget it. Come on, don't leave me hanging. Anyone? Ah, forget about it.
No i mamy to. Deadpool sobie tańczy, a my kolejną misję ukończyliśmy. Więc lecimy do kolejnej, gadzie figle. Curt Connors oczywiście. 7 milionów monet już mamy. Chyba jakoś 3 miliony zdobyliśmy z tej misji. I lecimy do tej swobody jeszcze. Więc kogo my tu zdobędziemy? O stwora w jakimś innym przebraniu. Dobra, to weźmy tą czarną panterę, bo tam oczywiście widzieliśmy, że będzie trzeba coś tam kopać. No dobra. Tutaj mamy już to... Oczywiście jakby przeszliśmy już tą misję, ale teraz przechodzimy jeszcze na 100%.
Hey, I will have my specimen!
Dobra, czyli ogólnie będziemy się musieli z nim pobić, żeby oczywiście tam dojść do tego Stanley'ego.
Well, Mr. Big Shot, looks like you've collected enough Lego studs to earn true believer status. I don't know who keeps leaving them everywhere. All I know is that I want.
Ale to zaraz będziemy po kolei wszystko robić. Dobra, weźmy ciebie teraz. Rozwalmy to. No i ostatnie było pod wodą, ale dobra, tu coś jeszcze jest, więc ogarnijmy. Kto tu? Dobra, Bill.
To też zrobione. Okej. Takie zraszacze odpaliliśmy. I co z tego dostaniemy, co? A, coś tam jest dla Magneto. Mamy to.
That metal could be manipulated.
No i jest git.
Congratulations, dear gamer! You found the best prize there is in all of interactive entertainment! A Deadpool Red Brick! Come visit yours truly on the helicarrier to unlock super secret extras!
Dobra. Teraz tylko tego jaszczura. I będzie git. Siema, jaszczur. Dobra, dostał sobie trochę.
You should be able to move certain objects with your powers.
Dobra. O, jest stwór.
Be perfected.
No nie. Dobra.
No! You got that, loser? I'm the only merc with a mouth you should be unlocking. Unless you just gotta have them all. 100%, here we come! Woo!
Lecimy. I czarna pan... A, dobra. Tutaj można ogarnąć. Więc potrzebujemy Reeda. Reeda Richardsa. Zbierzemy go. I się zamienimy w jakieś ręce. Co to jest? Dobra. No i mamy to. Stanley ogarnięty. Misja też. Więc wychodzimy. Idziemy do Nowego Jorku. O, ósemkę. Mamy te dwa. Dobra. Weźmy, kupmy na początku dziesiątkę. Pozbierajmy monety i będziemy mieli ósemkę. <laughs> Dobra. Mamy dziesiątkę. Szybko tutaj poniszczmy. Dobra, mamy tego. I teraz tylko ósemkę kupimy. I mamy wszystkie w tym odcinku już mnożniki. Więc mamy tę legendarną cyfrę 3840. To kupmy już wszystkie dodatki, które jeszcze można. Czyli co, przebrania. I to chyba tyle. A i dodatkowe serduszka, dobra. To dajmy sobie. Oczywiście przebrania to będą pewnie jakieś, nie wiem, Wąsy czy coś. O, tutaj nie widać na moim przykładzie, ale... O, są wąsy, jak zwykle. W tych grach, dobra. Ściągnijmy to, ja nigdy tego nie zakładam, bo nigdy tego nie lubię, ale dobra. Nieważne. Też widzę, że ukończyliśmy 50%, ale jeszcze oczywiście odcinka nie koniec. Bo sobie jeszcze polecimy do Manhattan sobie zobaczymy, co tu jeszcze można porobić fajnego. Może coś właśnie w Central Parku porobimy, żeby tak obok tej misji było ogarnąć. Siema.
The train drivers are all spooked. Say there's some kind of monsters lurking in the underground station. Sounds like nonsense to me, but could you check it out? I'm not scared, I'm just busy, that's all.
No dobra. To idziemy zobaczyć szybko. Zobaczcie, ile dostaję pieniędzy z jednej monetki. Już miliony. <laughs> A to normalnie tylko 1000, dobra. Idziemy. Ogarniemy sobie. Tutaj. Co? I są potwory, faktycznie. No to jednak nie kłamali ci ludzie. Dobra, weźmy Hawkeye'a. Mega lubię nim strzelać. Albo o, weźmy. Ja mało nim grałem. Buckim. Dobra. Fajnie sobie można postrzelać. O, i tyle.
Thank you, thank you. I mean, I'm sure the boys appreciate your help. Take this for your trouble.
Przed nami jakaś gadaneczka. Sprawdźmy. O, cześć. Co tam nam powiesz?
I'm having trouble drumming up hype for my restaurant. But that food critic came by. Maybe due to a little persuasion, wink, wink. His write-up could give me the exposure I need. You can't miss it. The guy carries a baguette wherever he goes.
Okej. Musimy gdzieś pojechać, tak? On nam dał jakieś auto, czy nie? Nie, no to sobie weźmy swoje. Może coś tutaj kupimy, może weźmy, o, ten spoko będzie. Shieldowy, fajny taki. Weźmy do tego jakąś pasującą figurkę, czyli na przykład o Marię Hill. Niech będzie. Oj. Dobra. I lecimy. Oj, ci źle skręciłem. Dobra, jakoś się zaraz tu wyleci za tego i będzie git. <laughs> Nas za barierkę. Chyba jednak nie. O, dobra, poczekajcie. O, no i właśnie. Dobra, udało się. Na szczęście tak. Dobra. I co tutaj trzeba zrobić? Czegoś mamy szukać, tak? Bo coś tam gadał. Chyba kogoś. A, kogoś. Coś tam było o tej bagietce. Dobra. Chodź za nami. Daj mi coś, dobra, muszę na bagietce, jak coś. Dobra, jeszcze raz. Dojdzie. Na szczęście. Słowa, ja jadę. Zadaj, wypełnić. O nie, zgódź się. Dobra, lecimy do niego. Teraz tak, pojechaliśmy, dobra. Chodź tu teraz. Jesteśmy blisko, więc teraz, dobra, słowa. No czemu się zablokował? Wszystkie nie chodzi, no i teraz nie się cofać. No, nie. Dobra, lecimy.
No.
No i proszę bardzo.
And just when I realized Ruined my plan. The food is terrible. Oh, well, any press is good press, right?
Dobra, udało się. Bierzemy jakieś kolejne auto nowe. I weźmy sobie na przykład... O, Punishera ciężarówka, no była mega spoko. Może Punishera kupimy do niego? Dobra, tak. To już mamy. To polećmy może tutaj. Po nią. Dobra, teraz kręcimy. No, co robicie? 1 na 10. Dobra, siema.
I've been playing my heart out in the old sack since you found it, but it seems not everyone in my audience here appreciates jazz. These guys look like trouble. Help me out, will you?
Dobra, ho. A, to ja mam iść za tobą. A, oni nie lubią twojego śpiewu. <laughs> Pod taksówką. Dobra, chwila, ja wejdę do auta, bo mi z auta będzie fajnie strzelać. Ciebie przejadę. O, już nie mam auta. No dobra, no to chodźcie tu. Może wiem, może on. Thanos, taki dziwny trochę. W tej grze też jakoś super nie wygląda. Ale może być, nie?
Those guys really need to chill. Thanks for the help.
Spoko, spoko. Drax. I jesteśmy Gwen Stacy, więc spokój. Proszę bardzo. Yo. O, miliarder i filantrop, to wiadomo chyba o jaką scenę z Marvela chodzi. W sensie z Avengersów tam. No, z Marvela, chodzi mi, że z Avengersów 2012 roku. Dobra, ale o co tu? O co tutaj chodzi, bo tam to wiem, ale tutaj? Nie wiem, co to w sumie zmienia, że wziąłem A-bomba, ale dobra. No nie wiem, jakoś mi się nim przyjemniej. O, po prostu rozwalić. I mamy, tak, to jest, o, Absorbing Man. On się zamienia wszystko, w sensie w to, co on dotknie, to on się zamieni. Nie, chyba nie. Chyba tutaj nic się nie dzieje, nawet nie ma żadnego, nie wiem, ładowania czy coś, co by mogło go zmienić, ale dobra. Lecimy dalej. Zobaczmy tą Squirrel, tutaj widzę. Charakterystyczna. Tutaj mamy i coś tu trzeba zrobić. Może tutaj coś jest. O, jest! No to trzeba kopać normalnie, żeby się do niej dostać. No to jak właśnie Squirrel, nie? Można powiedzieć, no to wiewiórka jest akurat, ale wiadomo.
O, już? Serio? No i się udało chyba. A to jeszcze nie koniec. Teraz trzeba Magneto użyć. O, bo to można pominąć w ogóle. To była taka jakby cutscenka, którą się da pominąć. No rzadko chyba takie coś jest, żeby się jakby spotykało chodząc po mapie, ale dobra. Squirrel ogarnięta. Super wiewióra. Dobra, to teraz polećmy sobie tutaj. Szybko. Wezmę sobie, nie wiem, Hawkeye'a. Czy nam się da wejść? Uda się. Chwila, tak wejdziemy, no tak na przykład. Pyk. I mamy to. Coś tutaj można porobić. Nie widzę za bardzo co. Ale dobra, chwila. Może tymi większymi postaciami się to... Oj, chyba się nie uda. Ale dobra, może jak wejdę do góry. Teraz wezmę. O, no i proszę. Od razu lepiej. Wezmę ciebie. I co, to wszystko? Zablokowałem się w skrzynce, ale to wszystko. Dobra. Okej. No tej niewidzialność rzadko w sumie w tej grze była niewidzialność, nie? Aha, otwieramy i pewnie jak damy się zobaczyć, to się wyłączy. Chyba nie ma nikogo, kto lata niewidzialny. To weźmiemy Nicka Fury'ego. Pamiętam, że on właśnie był niewidzialny. I ogarnijmy, chociaż nie wiem, czy się nam uda tutaj wejść. No właśnie, bo on nie jest jakby zwinny. To chwila się schowamy przed tymi kamerami. Chodźmy tutaj szybko. Co tu się dzieje? <laughs> Dobra. Pyk, raz i dwa. I trzy. Dobra, udało się. Teraz polecimy może po ten motor na przykład. Fajnie wygląda. Weźmy sobie. Proszę ciebie. Zawsze jak nie było wybrać latający, to biorę go. Może sobie kupić teraz akurat, to już teraz już nie muszę oszczędzać jak wcześniej. I co? Tylko to? Aha. <laughs> Pajęczym. O, tu jakiś pajęczy motocykl. Dobra. Se kupmy kogoś. Kupmy se. Ja bym se wziął panna Marvel, on nie umie latać, nie? Co? Mrs. Marvel lata? A może to jest ta? To nie jest może Mrs. Marvel, chociaż... Nie wiem. Może to jest po prostu Kapitan Marvel. Ja myślałem, że to Mrs. Marvel, ona ma nawet taki... Nie wiem, może w sumie. Ja nie wiem, myślałem, że to... Dobra. Zobaczmy, tutaj mamy jakieś postacie. To odblokujmy te dwie postacie. A, z tobą trzeba pogadać. No to chodź tu.
Now that I've been reunited with my trusty automobile, how about a quick race? It'll give me a chance to tour the city as well, so two birds One stone.
Oho. No dobra. Tylko że muszę iść po auto. O! On umie latać. Fajnie. O, dobra. Ktoś go zablokował. Dobra. Tutaj teraz. Teraz tu. Kurde. No dobra, udało się. No i tyle. No nie, dobra. Nie, nie, już go wyprzedziliśmy przez tą taksówkę, która go na początku zablokowała. Dzięki, panie taksówkarzu. <laughs> Pomógł nam mega nieźle tutaj. A jeszcze właśnie, jeszcze nitro można sobie włączyć. Trochę nie fair wyścig, wiadomo, ale nie wiem, ja korzystam. Korzystam z tego, co się stało po prostu. Dobra, jest już, widać metę. No i się udało.
Fair and square. Though I might have given you a bit more of a challenge if I hadn't forgotten what side of the road you drive on over here.
Bach! Hej, dobra. Ej, to było fajne akurat. <laughs> Fajny żart. Ale dobra. No właśnie, w sumie to może być takie jakby, nie wiem, usprawiedliwienie tego, że w niego ta taksówka wjechała, bo on na przykład nie wiedział, że przecież po tamtej stronie siedzi. To dobra. Fajne, tutaj widzę, że Ant-Mana potrzebujemy. To jest chyba Wasp w ogóle, więc Ant-Manowo, ona się pewnie też będzie mogła zmniejszać, ona jeszcze umie latać, wiadomo. Więc fajnie. No bo to już będzie druga postać, która...
That passage would be too small for most people to get into.
No ale przecież ja jestem w środku. To już będzie druga postać, która będzie mogła się zmniejszać. Więc fajnie. Tutaj. Dobra, odblokowane kolejne. Teraz tu idziemy, a może tu coś jest? Tu coś jest właśnie. Chwila, nie tędy, tylko... O, dobra. I teraz odblokujemy Wasp. Dobra. To co? Kupmy może tą Wasp właśnie. Gdzie ona jest, co? Jest alfabetycznie chyba. No to mamy ją. O, i ona lata jak się zmniejsza. Coś jak się... <laughs> Co? Na odwrót, jak lata to się zmniejsza, o tak. Dobra. Ale normalnie się nie umie zmniejszyć, czyli chyba do takiego czegoś się chyba nie wejdzie. Tak w ogóle przy okazji. O, i tu jest napisane, że jedynie Ant-Man. No. No to myślałem, że się... O, to jest Ant-Man akurat. Nie zauważyłem go. No oczywiście taki mały Ant-Man, no to ciężko było zauważyć czasami. No, czyli jednak Wasp się, można powiedzieć, że nie zmniejsza.
Dobra. Okej. Już widzę, że tutaj trzeba coś rozwalić. Już widzę, że tutaj trzeba coś zrobić. O nie, co tu się... <laughs> Dobra, widzowie, to są jeszcze płytki w środku, więc trzeba je odhaczyć. Nie wiem, czy to jest odhaczone, chyba tak. A, tu się zaznaczają, dobra. I mamy to? Mamy to. Dobra. No to ogarnięte. Tu mamy dyniokopter. Widzę. Ej, to miał być chyba już ostatnia rzecz. No dobra, ja tak zawsze robię akurat, więc. Tutaj coś mamy. Akurat. A czy on przejdzie? Nie, on nie przejdzie niestety. Weźmy Carnage'a na szybko. No i mamy to, dyniowy helikopter. I ja zamknięty tutaj, jak widzicie, w klatce. Żegnam się z wami. Widzimy w kolejnym odcinku na moim kanale. Zobaczymy, co to będzie za odcinek. Elo!